Rozwiąż równanie, odpowiedź zapisz w postaci dwa do k, gdzie k jest liczbą całkowitą. Jest to zadanie wzięte z pewnej matury. Tak więc przystąpmy sobie do liczenia. Popatrzmy na to równanie i się zastanówmy. Wszędzie widzimy, że jest tu dwójka albo czwórka ukryta pod postacią pewnej potęgi. Czyli może spróbujmy sobie do najprostszej postaci to zrobić dla dwójki, może dlatego, że odpowiedź musimy zapisać w formie dwa do potęgi k. Czyli czwórka to jest inaczej dwa do drugiej i jeszcze do dwudziestej trzeciej razy x. Odjąć trzydzieści dwa to jest dwa do potęgi piątej i jeszcze do dziewiątej. I jest to równe szesnaście to jest dwa do potęgi czwartej i jeszcze do czwartej <clears throat> i czwórka. Czwórka to jest dwa do drugiej i to jeszcze miało być do czwartej i całość jeszcze raz do czwartej. Taki potrójny nawias nam aż wyszedł. Czyli dwa do potęgi czterdziestej szóstej razy x odjąć dwa do potęgi pięć razy dziewięć, czterdzieści pięć razy x jest równe dwa do szesnastej razy i tutaj mamy tak, dwa razy cztery to osiem, osiem razy cztery to trzydzieści dwa. dwa do trzydziestej drugiej. Dobrze. Mamy tutaj po lewej stronie takie wyrażenie i takie wyrażenie. Spróbujmy je sobie rozbić albo wyciągnijmy sobie z nich x przed nawias, żeby wyliczyć x, tak? Bo my chcemy tak czy siak x wyliczyć. Jak wyciągniemy x przed nawias, otrzymamy, że jest to dwa do czterdziestej szóstej odjąć dwa do czterdziestej piątej. I to jest równe. Kiedy mnożymy mm, potęgi o tych samych podstawach, to potęgi się dodaje. Czyli mamy dwa do potęgi szesnaście plus trzydzieści dwa. Daje nam to łącznie czterdzieści osiem. Dobra. Spróbujmy sobie może z tym nawiasem coś w środku zadziać. dwa do czterdziestej szóstej to spróbujmy może rozbić jako dwa do czterdziestej piątej. Czy będzie to dwa do czterdziestej piątej plus jeden, tak? Odjąć dwa do czterdziestej piątej. Jest równe dwa do czterdziestej ósmej. X i tak. Jak do, mamy dodawanie, to możemy z powrotem przejść na mnożenie. Czyli to jest dwa razy dwa do czterdziestej piątej odjąć dwa do czterdziestej piątej. Jest równe dwa do czterdziestej ósmej. I tak, dwa elementy, odjąć jeden element, zostaje nam tylko jeden element. Tak jakbym miał dwa jabłka, odjąć jabłko, zostaje mi tylko jedno jabłko. Czyli mamy dwa do czterdziestej piątej razy x jest równe dwa do czterdziestej ósmej.
Przepiszmy sobie to wyrażenie gdzieś tutaj z boku. Dzielimy sobie od razu przez to, co stoi przy dwójce, czyli przy x, czyli dwa do czterdziestej piątej. X wynosi dwa do czterdziestej ósmej dzielone przez dwa do czterdziestej piątej. W momencie, kiedy dzielimy sobie potęgi o tych samych podstawach, potęgi się odejmuje, czyli dwa do potęgi trzeciej. Mamy nasze wyrażenie dwa do potęgi x jest równe dwa do potęgi trzeciej i naszą odpowiedzią jest liczba k, która jest potęgą, czyli k wynosi trzy. No bo dwa do trzeciej to jest dwa do k, no i naturalnie k jest równe trzy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.